Hejka, to mój pierwszy film. Nazywam się Tymon. Będziemy dzisiaj razem <laughs> robić tenisa, uprawiać tenisa. Takie podstawowe rzeczy. Będzie dużo takich rzeczy, różnych etapów, na przykład Robloxa, będzie na przykład może Brawl Starsa, będzie też edycja koszykówki, może kiedyś zrobię baseballówki, albo jakieś challenge. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Mamy pierwszą piłę i drugą piłę. Pierwsza jest dla początkowych. Co tak przełączę, to ja telefon. Chyba kamera mi się zsuwa. To będę miał ją. O. Sorki, bo tutaj przedstawiłem, tylko żeby mieć więcej miejsca. O. Dobra. Pierwsza piłka to jest taka mięciutka. O, widzicie? Nawet mi się udało kilka razy. Krótki hop i sobie poodbijacie taki, nawet na drzwiach zobaczcie, jak się dobrze tego nie widzicie tego. Ale teraz będziecie widzieć. Znaczy idealnie kątem ustawione. O, widzicie całe drzwi. Dla mnie tak jest idealnie. O, takie drzwi, hop. Ale nie widzicie. Ale ja już trochę mam za mało miejsca. To jest jednak pokój, więc trochę ciężko. Teraz mi akurat nie widzicie. O, widzicie. Trenujcie sobie tak. I różne rzeczy z Artengo. Piłka super. Jest naprawdę super do uczenia pierwszego. Macie tu też inne. Taka piękna. O, nie widzicie jej? Teraz. Pięknusia. Dobra. Ło, ło. Hop. Hop. Aż mi uciekła. Teraz spróbujemy jeszcze raz. O ścianę to już bardziej. Zobaczcie, jaki dźwięk jest od ściany.
Serio. Ciężko to się robi. Zaraz wam pokażę jeszcze raz inne metody. Na przykład bierzemy inną rakietę dla maluszków. Taka rakieta Bartresa jest bardzo taka dla dzieci. Akurat nie w stylu dla mnie, ale jest też